Męskie jeansy Rookie Outlast to najnowsza propozycja firmy Redline. Rookie po angielsku znaczy żółtodziób. W tym przypadku mamy do czynienia z bardzo zaawansowanym technologicznie żółtodziobem. Rookie wykonane zostały z najwyższej jakości dżinsu. Biała wzmocniona nić współgra kolorystycznie z granatowym kolorem spodni. Podobać się mogą przeszycia w kształcie ramion śmigła na tylnych kieszeniach. Funkcjonalnym rozwiązaniem jest dodatkowa tylna kieszeń zamykana bryzgoszczelnym zamkiem Y K K. Idealne miejsce na dokumenty. Łącznie z nią Rookie wyposażono w cztery zewnętrzne kieszenie. Dżinsy od środka podszyte są stuprocentowym kewlarem DuPont, który chroni motocyklistę. Kewlar znajduje się również na kolanach, pośladkach i biodrach. W tych miejscach projektanci z Redline postanowili zastosować aż pięć razy mocniejszy kewlar. To jedyna marka w Polsce, która stosuje takie rozwiązanie w produkcji spodni motocyklowych. Kolana dodatkowo chronione są przez regulowane i wyjmowane protektory Sastec. Redline umożliwia użytkownikom zamocowanie za pomocą rzepów protektorów biodrowych oraz protektora kości ogonowej. Największą nowością, którą zastosowano po raz pierwszy w Europie, jest użycie Outlastu. Doskonale sprawdza się jako regulator temperatury, a co za tym idzie również komfortu jazdy na motocyklu. Dżinsy Rookie wyposażono w system skracania nogawki oraz mocowania nogawek o but lub sznurowadło, dzięki czemu motocyklista unika trzepotania nogawki podczas szybkiej jazdy. Dżinsy Redline Rookie Outlast w całości produkowane są w Polsce.